Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z Strike Force Kitty 2. I tak, ostatnio tutaj robiliśmy 11 poziom, więc teraz przejdziemy do 12, gdzie tutaj mamy Robocopa, właśnie Ironmana, Kapitana Amerykę, Cyklopa, Wojowniczkę z Księżyca, Venoma, Spidermana, Wojowniczkę z <laughs> Księżniczka z Księżyca, tak samo dwie kolejne, więc warto. Tutaj mamy dwa skille zrobione, czyli teraz potrzebujemy rybę na plus i oko. Dobra, czyli ryba na plus i oko, żeby mieć ok. Czyli ryba na plus to będzie Hannibal, tak? Czy Fandango? A może tutaj ten? A może Fred? No to zróbmy tak. Weźmiemy sobie... Nie wiem kogo właśnie w tym momencie. Symfon. William, czyli Fred. Dobra, weźmiemy sobie Freda. Żeby mieć rybę na plus. Ej, ale głowę też. Williama mamy, dobra. I teraz oko. Oko mamy. Tak? Oko ważki mamy. Czyli otwieranie. Otwieranie zamku, tak? Co mieliśmy tutaj? Aha, dobra, czyli tylko te dwa. A ja... Jezu, jak ja to zepsułem. Tam miałem fajnego Wolverina. Ludzie. To ja sobie biorę z powrotem naszego Wolverina. Gdzie on był? Oddajcie mi Wolverina. Aj. Minecraft. O, Minecraftowca sobie zrobimy. Ale Minecraft to chyba był do... Tak, do uderzeń. Dobra. Gdzie tu był nasz Wolverine? Ej, no powie mi ktoś? Co się stało? Myszka mi się ścięła. Halo? Halo? Dajcie mi chwilkę. Dobra, już jesteśmy. No wywaliło mi nagle po prostu <laughs> Flash Playera. Po całości. Więc tak, Wolverine, Wolverine. Gdzieś ty był Wolverine? Tu byłeś, dobra. To cię ubieramy tutaj. I tak, mamy Wolverina, ale co my tak potrzebujemy? To mamy, to mamy. Dobra, tutaj mamy... Aha, czyli mamy te skille. Dobra, więc możemy na spokojnie przejść to wszystko. A zawalczymy sobie z Kapitanem Ameryką i właśnie z Robocopem.
No bo musimy tak, tutaj otworzyć sobie kluczem. Ale ja bym chciał zobaczyć, co tu jest z tyłu. Tu jest Cyklop i Iron Man. No ten Cyklop to będzie ciężko z nim. Ale dobra, tutaj mam przejście jakieś otwarte. Tu jest Venom. Dobra. Może Venoma tutaj pokonamy. Tak, udało się. Dobra. I tu jest ziutek Spider-Man. Tak. Dobra, my wyjdziemy sobie na spokojnie, żeby tutaj też zobaczyć na początek. Mamy maskę Venoma, Cyklopa i tarczę tego. Dobra, więc... Aha, musimy tutaj sobie podtrenować. I tak jak mówiliście, będę powoli robić wszystko tak, żeby było jak najwięcej. No, a teraz zepsułem, co nie? No ale dobra. Jeżeli już tutaj zacząłem serce, no to serce, później będą mięśnie. Dobrze, że to będzie jeszcze w tym odcinku, więc no, dużo też nie będziemy mieć na minusie, a więcej życia. To jest taki plusik dla nas. Dobra, więc lecimy tutaj. Trzeba to zdobyć wszystko. Ja sobie po prostu polecę tak. Na razie nie chcę z nimi walczyć. Dlaczego? Na razie chciałbym tutaj wziąć, zdobyć od Ironmana zbroję. Przełącznik tutaj sobie zrobimy. Tak, tędy. Venoma. Venoma bym chciał całego zdobyć. Dobra, tutaj mamy tak, tak i Spidermana. Spider-Guyu, dawaj mi tutaj swój kostium, bo musisz mi dać go. Wow, prawie na sam koniec. Dobra, teraz będziemy mogli sobie przejść na spokojnie drzwi. I zobaczyć. Dobra, co mamy tutaj nowego? Dobra, no to mam maskę. Spoko. Tutaj mamy jakiś łuk, też spoko. Czapeja. I mamy tutaj ten. Dobra, tu mamy czapkę Spidermana. Jezu, jaki boost daje tutaj do miniona. Pistolet, który jest naprawdę dobry. Wow. Ten to dopiero tutaj ma. No. No, powiem wam tak. Jeżeli on jest w skillsach, no to jest epicki. Dobra, kto tutaj jest jeszcze kolejny? Tam mieliśmy jednego z tych wszystkich. Tutaj jest Vaiana. Znaczy Vaiana. Czemu Vaiana cały czas mówię? Tu jest Merida. O, tam było Merida. Tutaj mamy jakieś ubranie od kogoś, ale dobra, nie chce mi się teraz sprawdzać. Aha, czyli mamy tutaj cały Slowpoke'a ubranie. Dobra, tu jest Gandalf. Tu jest Łoko, czyli Iron Man. Będzie na oko.
Dobra. Iron Man na oko, a reszta nie wiadomo. No, zawsze to coś. Dobra, więc my lecimy zaś z tym samym levelem, bo trzeba tutaj wszystko w końcu odrobić. Więc bierzemy się najpierw za Kapitana Amerykę i Robocopa. Odbijamy się od drzwi, bo tam są wojownicze księżniczki z kosmosu. Też by trzeba było je w końcu zawalczyć z nimi, bo one są niby mają fajne jakieś skille tutaj, z tego co czytałem. Dobra, ale tutaj nas pokonały. Więc lecimy jeszcze raz. A może zrobimy tak, że najpierw zdobędę właśnie od Spidermana, od tych tam rzeczy. Czemu ty mnie tak łoisz, chłopie? Tyle rzeczy już ci wziąłem, a ty mnie tak złoiłeś teraz? No nieładnie, nieładnie. Dobra, tutaj nas uderzył ninjutsu. Dobra, cyklop i... Aha, czyli cyklop nas rozwalił. Próbujemy, ile nam się uda tutaj rzeczy zdobyć. Dobra, teraz mamy wszystkich czterech i nic nie zdobyliśmy. Więc spoko. Tutaj nas leczy ktoś. Dobra, tutaj tak, przeskok. Bo tu jest alert, czerwony alert, red alert. Dobra, straciliśmy naszego Kylo Rena, ale ja się tym nie przejmuję. Dlaczego? Dlatego, że tutaj będziemy mogli z Venomem zawalczyć. Venoma musimy tylko wziąć jeden kostium. Dobra, Spidermana. Teraz Spider-Boya. Ale mnie pajęczyną załatwił. Okej, czyli możemy tak. Ominąć teraz właśnie tutaj Robocopa. Jak widać. Możemy sobie na spokojnie teraz skoczyć tutaj do góry. Ninja! Nie denerwuj mnie. Tutaj z Cyklopem możemy sobie zawalczyć. Dobra, mamy wszystkich. Czyli HP nam tutaj regeneruje. Nasz Kylo Ren albo Wolverine. Tutaj sobie zawalczymy z Venomem. Chyba z Venomem mamy wszystko. Dobra. Tutaj Spidey'ego. Bo Spider-Man potrzeba. Mam tutaj ciuchów od Spidermana. No i teraz możemy sobie na spokojnie wziąć, pójść na siłownię. Czyli lecimy teraz z siłą.
Coraz ciężej jest z tą siłą, żeby tak zdobyć ją. No ale ten 29 poziom łapiemy. To jest właśnie dobry, kluczowy moment. Bo później będzie speed. Zrobimy speeda. Ale my tak, mamy tutaj... Właśnie, co my mamy za ubrania? Robocopa mamy całego, Venoma mamy całego, Kapitana tego mamy całego, tego i Spidermana. Czyli zostały nam księżniczki. Przejmie tutaj na 100%. Więc, no cóż, mamy jakąś loterię? Nie mamy żadnej loterii. Więc nie wiem, czemu chciałem kliknąć Escape, by mnie tutaj wywaliło. No to lecimy, tak? Fajna muzyczka w tle pogrywa, która mi się bardzo podoba. Nie powiem. Dobra, zawalczmy teraz z dwoma księżniczkami, które pokonamy na spokojnie. Tylko ja chcę tak. Tutaj otwieramy sobie lottery. Mamy tutaj przejście tędy. Tutaj zawalczymy sobie z dwoma kolejnymi. No, ale nie zdobyliśmy od niej nic. Jakby tutaj to zrobić, żeby tutaj pokonać? Pokonać, no to musimy co najmniej jeszcze dwa razy przejść to. Dobra, udało nam się od razu wziąć, żeby ten nie obracać się tam niepotrzebnie. Dobra, tutaj Kylo Ren będzie nas tutaj leczył. Przechodzimy tędy, tutaj i tu walczymy. No i udało nam się tylko berło wziąć, ale ja bym się ubrał. Co my tutaj mamy? Od księżniczki tej najlepszej, no to wiadomo, no co możemy tutaj mieć. Ale tak, co ja chciałem? Tutaj mamy cały kostium. Tam potrzebowaliśmy oko. A oko, co? Na którym to było oko? Minionek? Nie. Tutaj, czyli jeżeli ja tutaj będę miał wszystko lepsze. Tak. Czyli tutaj mamy Metalmana. A chyba na tym był... Nie, nie na tym. Na tym był minionek. Tak, czyli możemy tutaj sobie Spidermana zrobić. Pete. A może zamiast Pita to ja sobie wezmę to. Ale nie, no Pete jest lepszy.
Slowbro? Nie. Nie no, księżniczkę, znaczy ten, co weźmiemy. Wonder Woman zrobimy. To będzie całość wtedy. Trochę mniej HP, no ale po co, jak mamy tutaj Kylo Rena, który... A w ogóle mamy loterię, który w ogóle jest mega, mega chłopem. To było z Naruto i Guitar Man. Jeżeli coś kojarzę z tego. Tak? Albo to był Beavis Butthead. Bo tutaj jest jedna gitara. Którymś był chyba, gitary były podwójne. Nie pamiętam teraz. Harry Potter i Ninjutsu. To mnie nie interesuje zbytnio. Tu mamy na 100%. Czyli mamy tutaj tak, tak, tak. Okej, dobra. To wracamy i lecimy. Czyli możemy teraz na spokojnie sobie przejść tą gierkę. Tutaj zawalczymy sobie. Dobra, oczywiście straciliśmy tutaj naszego Wolverina, ale dobra, możemy tak zrobić. Cyk, cyk, cyk. Załatwiona, załatwiony. Pięknie, mamy loterię. Czyli finish. Dobra. Czyli teraz możemy na spokojnie jeszcze raz, bo potrzebujemy właśnie od tej jednej, tak? Od tej jednej. Dwa kostiumy, czyli dwa razy musimy z nią zawalczyć. Z tego wychodzi. Mhm. Dobra, tylko tak. Wojownicza księżniczka jest przy czym? Tutaj jest jedna przy serduszku. Tutaj jest druga przy sile. Razem z kanonem. Znaczy, no kanon, barbarzyńca. Przy rozwalaniu nie ma. Tu jest Naruto. O, Plum. Naruto. No to zawsze będziemy wiedzieć, co gdzie jest. No i tu w ogóle mamy takie artefakty. Artefakty można komuś dawać? Chyba tak, ale nie jestem pewny. I mamy złotą loterię. Czyli mamy znak Batmana. No to jest dobrze. Powiem wam tak szczerze, bardzo dobrze. No to lecimy. Robimy tego skillsa. Tu zrobimy sobie na 100%, bo warto by było. Tu zawalczymy sobie na spokojnie. Dobra, Kylo może nas tutaj uleczyć. Albo to się sam leczy po prostu Wolverine.
Dobra, mamy łuk od niej. Więc jest bardzo, bardzo fajnie. Czyli jeszcze raz i będziemy mieć cały komplet od niej. Czyli teraz ubranko byśmy musieli zdobyć. I na 100% będzie gotowa. Gotowa nasza tutaj babka. Babka, która jest księżniczką z kosmosu albo z księżyca, z jakiejś tam, nie powiem czego. Bo za chwilę będzie hejt. Dobra, musimy tylko tą pokonać. Tak, i mamy teraz na 100% zrobioną planszę. Więc bardzo, bardzo fajnie. Okej, mamy 12 gotowy. Dobra, jeszcze tutaj ten. Tutaj nam brakowało... Mamy oko i to mamy. Babies i Bedhead nam brakują. W 11, tak? Babies i Bedhead? Bo ja teraz muszę wiedzieć. Babies na pewno. Aż coś tutaj. Trochę dużo nam tutaj brakuje, tak szczerze. O. Dobrze, spróbujmy. Niby 92. Dobra, możemy z tymi zawalczyć, bo to oni są tacy słabi, że hello. Tutaj przejdziemy, pyk. Tu zawalczymy. Tu możemy z tymi zawalczyć na spokojnie, bo oni są słabi. Aj, prawie. Dobra, czyli możemy teraz jeszcze raz spróbować. I musimy tutaj. Tutaj i tych dwóch, dobra. Ej, no co jest? Zaś mi myszka coś szwankuje? Ostatnio? Kylo straciłem. Czyli tak, tutaj aż. Aż, dawaj na solówkę. I Babies in Bedhead. Czyli dwóch takich niesfornych kolesi, którzy naprawdę fajną kreskówką byli. Jeszcze na MTV. Może nie kojarzycie. Bo... O! Czyli co? Mam prawie wszystko. Jeszcze musiał dwa razy z tym zawalczyć. Tutaj nie wiadomo, co to jest. Dobra, niby mamy 100%, tak? Dobra. Jezusie, ile będę miał teraz tutaj speeda. Patrzcie na to, 30 poziom spokojnie. Robimy. Robimy tego speeda. I zostawimy sobie walkę z bossem na kolejny odcineczek, czyli na początek, żeby tutaj w ogóle go pokonać. Tak? Tak, sobie pokonamy go po prostu w następnym odcineczku, bo jak widzicie, no, tu już jest boss.
Boss nie wiem jaki jest. Co będzie? Zobaczymy. Ale ja może w międzyczasie, pomiędzy odcinkami, sobie na spokojnie przejdę te wszystkie tutaj rytuały nasze. Albo nawet teraz byśmy mogli, ale nie, tutaj nie mam tego. Tutaj też nie mam uderzenia. Tu nie mam tego spela. Tu nie mam uderzenia i tego. Jezu, wszystko nie mam tutaj nigdzie. A, co to jest za gra, która mnie troluje po prostu. Uderzenie plus to. Uderzenie plus oko. Oko mamy. Oko Anusa. Uderzenie plus to. Jezusie. Naprawdę. Dobra, nie mamy tylko tego. Mamy życie plus. Dobra. Życie plus, czyli my teraz lecimy tutaj. W następnym odcineczku będziemy walczyć z bossem, więc to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subie i dajcie znać, czego mam się obawiać. Trzymajcie się, bye bye.